Dzień dobry, Daria Kwiecień. Moim gościem jest dziś pan Bartosz Boniecki, główny ekonomista Alchemii Inwestowania.
Witam serdecznie.
Panie Bartoszu, tarcia i zgrzyty na linii republikanów i demokratów wywołują coraz większy niepokój na rynku. Oczy całego świata, inwestorów całego świata były zwrócone dziś w nocy na Izbę Reprezentantów w Stanach Zjednoczonych, w której znów odroczono zaplanowane na czwartek wieczorem, to chodzi oczywiście o czas lokalny, głosowanie nad planem podniesienia limitu zadłużenia Stanów Zjednoczonych.
No, aktualnie upadł właśnie, znaczy jest w trakcie upadania, myślę, plan Boehnera, e, czyli członka Republikanów, jednego z najbardziej wpływowych właśnie członków tej partii, lidera kongresu.
Na czym polega od razu powiedzmy, tak?
Słucham?
Na czym polega od razu powiedzmy plan ten? Bo są dwa plany, rozumiem, tak?
Tak, oczywiście są to... Mhm. Tak, oba są dość do siebie podobne jednak, wbrew pozorom. Plan Boehnera polega na tym, że mamy w krótkim okresie oszczędzić około biliona dolarów i o tyle samo podnieść limit zadłużenia U S A. To będzie krótki okres, ale mało się mówi o tym, że plan Boehnera też zakłada oszczędności w dłuższym okresie, tak samo jak, jak plan alternatywny, czyli plan Reida.
Mhm. Czyli głównie cały czas niepokój na rynkach jest odczuwalny i teraz niech pan powie, czy inwestorzy wierzą w to, że Ameryce, amerykańskim politykom uda się dojść do porozumienia. Zostało tak naprawdę cztery dni. No i czy inwestorzy wierzą, że Stany jednak nie utracą tej płynności?
No ja bym tego akurat tak nie demonizował, to jest raczej taka sztuczka przed wyborami, które będą w przyszłym roku. E, demokraci chcą przesunięcia problemu kryzysu dłużnego na okres po kadencji, znaczy po wyborach e, prezydenckich, gdzie będzie właśnie reelekcja Obamy bardzo możliwa. Z kolei republikanie chcą zdecydowanie właśnie na okres wyborów przesunąć ten termin i oto jest cała walka. Nie ma walki o to, czy będzie podniesienie limitu, bo ono będzie oczywiście. Trudno by było oczekiwać, że politycy sami strzelą sobie w stopę i zrobią takie coś, co mogłoby wywołać panikę i krach na rynkach globalnych.
Czyli generalnie kłócą się, e, kłócą, ale gdy chodzi o wspólną sprawę, jednak tutaj na pewno się dogadają i inwestorzy tak to postrzegają.
To jest bardziej własny interes niż wspólna sprawa. Po prostu nikt by nie, nie, wybrał, nie był wybrany ponownie, gdyby rzeczywiście doprowadzić do takiej sytuacji jak, jak taki impas w U S A.
Mhm. E, dobrze, spójrzmy teraz co na warszawskiej giełdzie, o tym Piotr Pietrzak.
Mamy wspomniany impas w Stanach Zjednoczonych, tam wciąż nie mamy rozwiązania problemu amerykańskiego długu. To oczywiście bardzo martwi inwestorów. Wczoraj cieszyliśmy się po wzroście WIG dwadzieścia o ponad jeden procent. Teraz martwi mocny spadek WIG dwadzieścia, ale ile indeks traci, o tym już za chwilę. Kolor czerwony zdominował początek dzisiejszych notowań. WIG dwadzieścia jest głęboko pod kreską, traci dziewięć dziesiątych procent i jest ponownie pod barierą dwa tysiące siedemset punktów, o mniej więcej teraz o pięć i pół punktu. Jeśli chodzi o spółki, to również mamy tutaj przede wszystkim kolor czerwony. Jedynie przed przeceną broni się Telekomunikacja Polska, która nie zmienia swojej wartości, ale już K G H M Polska Miedź idzie w dół o jeden i cztery dziesiąte procent, obroty prawie półtora miliona złotych. P K N Orlen traci jeden i trzy dziesiąte procent, ale obroty są znacznie skromniejsze, niespełna dwieście pięćdziesiąt tysięcy złotych. P Z U oraz P K O B P tracą po około jeden procent, obroty zbliżone, mniej więcej jedna piąta, jedna czwarta miliona złotych. Jeśli zaś chodzi o Polskie Jadło, to ta spółka notowana na szerokim rynku dziś rozpoczyna sesję w kolorze czerwonym, ale przypomnę, przez ostatnie dwie sesje spółka podrożała o ponad pięćdziesiąt procent, teraz traci dwa i sześć dziesiątych procent, obroty sto dziewięćdziesiąt tysięcy złotych. Jak widać, Telekomunikacja Polska również dołączyła do tego grona, jest w tym momencie przeceniana o pół procent. Ja na więcej informacji zapraszam Państwa jak zawsze o godzinie dziesiątej, a już teraz powracamy do komentarza walutowego.
Panie Bartoszu, spójrzmy, jak wyglądają dzisiejsze notowania na rynku walut, co się dzieje i jak, jakie są rokowania na dalszy dzień.
Generalnie złoty cały czas słabnie, to jest wynik tej nerwowości na rynkach finansowych. Oczekuję, że szczególnie umocni się frank dalej i dolar, ale to będzie krótka perspektywa na czas do wtorku, kiedy będzie w końcu wyjaśnienie całej tej sytuacji w Ameryce. Oczekuję, że w krótkim okresie frank może ulegać dużym wahaniom, nawet do trzy sześćdziesiąt, ale tak jak mówię, będzie to raczej kwestia kilku dni, a nie kilkunastu tygodni czy, czy miesięcy.
Czyli ci, którzy mają kredyty we frankach, jak spojrzą dzisiaj na tą tabelkę, no muszą tutaj trzymać nerwy na wodzy, trzeba przeczekać po prostu, tak?
Dokładnie, grać na wstrzymanie.
Czyli myśli pan, że w jakiejś perspektywie będzie tutaj frank, że tak powiem, no nawet mówił pan trzy pięćdziesiąt.
sześćdziesiąt, ale to jest docelowy poziom, tak jakby no, w razie takiej mini paniki w, tych, w ciągu tych kilku dni. Natomiast generalnie myślę, że w dłuższym okresie frank nie będzie szczególnie rosnąć, no chyba że dzisiejsze dane O P K B byłyby znacznie gorsze niż się spodziewamy.
Panie Bartku, ale w dłuższym okresie to znaczy w jakim?
W ciągu, to czy to będzie taki, może być wzrost, ewentualnie nowy szczyt w ciągu kilku dni, czyli do tego wtorku, tak? Tu mamy piątek, poniedziałek, wtorek, trzy sesje.
Cztery. Mhm.
Trzy sesje na rynku Forex. Natomiast w okresie potem, czyli tydzień, dwa tygodnie, miesiąc czasu, myślę, że frank będzie się stabilizował, a może nawet taniał.
Mhm. No ale jednak no, ta sytuacja w Stanach Zjednoczonych no, tutaj trzymała trochę w niepewności inwestorów w tym tygodniu.
Trzymać będzie, natomiast warto pamiętać, że to nie jest tak, że mamy taki ścisły deadline na drugiego sierpnia. Geithner właśnie mówił o tym jako około drugiego sierpnia. Ponadto rząd Ameryki ma jeszcze rezerwy tak zwane cash on demand. To jest około siedemdziesiąt miliardów dolarów. To jest też stan takiego na okres żywiątkowych właśnie perturbacji na rynkach.
Sytuacji to...
Dokładnie, także to mogłoby jeszcze podtrzymać ten status quo i brak porozumienia nawet do dziesiątego sierpnia bez bankructwa Ameryki.
Niech pan powie, w co inwestować? Pytają się ludzie, w tej chwili jest, że tak powiem, ciężko na rynku, no złoto drogie, czy jeszcze warto inwestować złoto, czy jeżeli złoto już jest tak drogie, to, to rzeczywiście już w tej chwili może nie.
Wszystko zależy od okresu. Jeżeli mówimy o okresie roku, dwóch, pięciu lat, to złoto będzie cały czas drożało, ponieważ ma od około dziesięciu lat już korelację silną z długiem Ameryki, czyli im bardziej rośnie dług Ameryki, tym bardziej się, się złoto również umacnia, jeżeli chodzi o wartość, do, do, o, przynajmniej do dolara amerykańskiego. E, dlatego to będzie dalej cały, cały czas rosło, gdyż Ameryka no, zdecydowanie nie utnie sobie tak bardzo długów, jakby chciała, e, więc spodziewam się, że złoto może spokojnie przekroczyć dwa tysiące dolarów za uncję.
No ale są też pytania, zwłaszcza tych ludzi, którzy mają kredyty we frankach.
Tak.
Co dalej z tymi kredytami? Wiadomo, że w tej chwili no, bez sensu jest, to wielu ekonomistów mówi, żeby je przewalutować na złoto, no bo przecież te kredyty są już często dwa razy wyższe niż, niż ludzie, którzy zaciągali je kilka lat temu.
Mhm.
W związku z tym, ile czasu jeszcze trzeba zaciskać zęby? Kiedy przyjdzie moment dobry na przewalutowanie tego kredytu?
No w tym momencie frank jest wybitnie drogi, więc trzeba poczekać, aż byłby na ewentualne przewalutowanie, aż byłby znacznie tańszy. E, tego się w krótkim okresie nie można spodziewać. W najbliższym miesiące nie powinny przynieść znacznej przeceny franka względem złotego. Natomiast frank może słabnąć, tak? Ale to nie będzie słabnięcie silne. Myślę, że poziomy trzy trzydzieści, trzy czterdzieści w ciągu trzech miesięcy są osiągalne.
A kiedy frank może spaść do poziomu dwa osiemdziesiąt? Czy są w ogóle takie realne szanse, czy nie?
W najbliższym czasie raczej nie. Tu musiała być duża, duża fala, e, wzrostów na giełdzie, a to bez kolejnego luzowania ilościowego raczej będzie niemożliwe w ciągu naj-, najbliższego roku, dwóch.
Dziękuję serdecznie za rozmowę. Moim gościem był dziś pan Bartosz Boniecki, główny ekonomista Alchemii Inwestowania. Dziękuję za rozmowę.
Dziękuję bardzo.